Annie, siedzisz tu, myślałem, że poszłaś z Ali. Z Alim? Gdzie? Była to impreza na dużą skalę, dużo ludzi z show biznes musi tam być. Napisałem do ciebie również po południu. Sprawdź to. Przepraszam. Zapomniałem to sprawdzić. Zapomniałeś to sprawdzić lub zrobiłeś to celowo. Zignorował moją wiadomość. Co to jest, mama? Te imprezy ciągle się odbywają. Pójdę innego dnia. Wiem, że takie imprezy wciąż się odbywają. Ale moim celem było wysłanie cię z Alim. Annie, tam musi być mnóstwo dziewczyn. I kiedy te dziewczyny dowiadują się, że chłopakowi wiedzie się dobrze, zaczynają łapać chłopców ze sobą. Mama. Mówiłem ci wiele razy. Nie jestem zainteresowany Alim. Nawet jeśli są dziewczyny, które będą go łapać. Nie mam z tym nic wspólnego. Nie obchodzi mnie to.